Siemano, widzowie. No to dzisiaj, jak chodzi o YouTube'a, jak w sumie ktoś tam jest, jak ktoś wbije, bardzo dziękuję, mnie wspiera. Po prostu ten filmik pojawi się o dwunastej. No to dzisiaj zagramy sobie w jedną grę. Typu tutaj wyjdzie są moi znajomych. Tutaj wszystko było ładnie. Po prostu wtedy sobie oglądałem jakieś filmy, ale nie miałem czasu nagrać. Jakieś poradniki, jak lepiej nagrać. No bo dopiero zacząłem. Tutaj na przykład zagramy w podobną grę do tej najbardziej denerwującej. Tutaj zapomniałem wam wtedy pokazać. Sorry. Ale gra... Tutaj macie tą grę. Jak chcecie zagrać. I widzicie, co ja to gram. Bierzemy dzisiaj tą grę. Proszę. Ball and Axe. Tu chodzi o to, że wspinasz się po górach, jesteś kuleczką. Ten film nie będzie zbyt długi. Dziesięciu. Będę mógł, zrobię live'a. Widzicie? Jeszcze, no, mam w sumie sprzęt. Jak będziecie, ja zrobię specjal. Ale zrobię wszystko, tylko proszę nie proście o twarz. Z jednego powodu. Jestem strasznie pryszczaty. Nie chcę, ja nie chcę pokazywać twarzy, jestem strasznie pryszczaty. No i mam też jeszcze jeden powód. Bo wiecie, jestem już dorosły. Jestem w liceum. Nie w liceum, tylko jestem już pełnoletni.
I jak widzicie, to jest bardzo wkurzająca gra. Niedługo może być jakaś gra za pieniądze. Ale ja nie wiem, czy będzie gra jakaś za pieniądze. Coś nie. Ale w ogóle dzisiaj nie będziemy. Przecież na przykład teraz, to teraz nie wyjdziemy. Idziemy na moją grupkę. I proszę, dołączcie tam. Dajcie mi subskrypcję, bo to mnie strasznie wspiera. Patrzcie, idziemy tutaj. Klikamy groups. No ja ją mam. Tutaj. Tutaj musicie zrobić more groups. Wyszło mi. Musicie zrobić more groups i tam wpisać Japonki. To jest moja grupa. Tutaj jestem ja. Jak ktoś dołączy na grupę, to można ze mną pograć i pojawić się na odcinku. Kto chce, jak dołączę na grupę, ja wszystkich przyjmę. Pojawi się na odcinku. Jest taki odcinek. Nara.